Dzisiejsza opowieść będzie o prędkości, innowacjach i nieustannej walce o dominację na torze. Od pionierskich czasów Renault po współczesne czasy hybrydowych bestii. W ciągu ponad 40 lat silniki turbo, właśnie o tym dzisiaj będziemy rozmawiać, zmieniły oblicze tego sportu. Zapnijcie pasy, zaczynamy. Dziś będziemy mówić o historii turbo w Formule 1. Początki ery turbo, czyli lata 70. i 80. Wszystko zaczęło się w 1977 roku, kiedy to Renault wprowadziło do Formuły 1 pierwszy turbodoładowany silnik, model RS01. W tamtym czasie większość zespołów używała wolnosących silników, ale Francuzi postawili na rewolucję. Początkowo jednostka napędowa była bardzo awaryjna, a samochód zyskiwał przezwisko Żółty Czajnik, ponieważ Renault było żółte, a silnik był tak awaryjny, że co chwilę się dymił, dlatego się dymiący się czajnik, no wiecie, o co chodzi. Wielu ekspertów twierdziło, że technologia turbo nie sprawdzi się w Formule 1. Jednak już w 1979 roku Jean-Pierre Jarier odniósł pierwsze historyczne zwycięstwo turbo podczas Grand Prix Francji. Był to przełomowy moment dla tej technologii. Sukces Renault otworzył nowy rozdział w Formule 1. Wkrótce do rewolucji turbo dołączyły kolejne zespoły: Ferrari, Brabham z silnikami BMW oraz McLaren z jednostkami Porsche. Rozpoczęła się prawdziwa wojna technologiczna, której celem było stworzenie najszybszej i najmocniejszej jednostki napędowej. Moc silników turbo rosła w zawrotnym tempie. W połowie lat 80. w trybie kwalifikacyjnym osiągały nawet 1500 koni mechanicznych. Tak, 1500. Dodając do tego, że bolidy wtedy były bardzo lekkie, to 1500 koni mechanicznych bardzo dużo. Na przykład Ayrton Senna w swoim Lotusie w 86 roku właśnie miał 1500 koni mechanicznych. To były niesamowite czasy i szkoda, że nie doznamy już takich, ponieważ FIA będzie wszystkie dobre pomysły ucinać z powodu bezpieczeństwa, co bardzo dobrze rozumiem. To wartość, której do dziś pozostaje legendarna w świecie motorsportu. Ale prędkość miała swoją cenę. Samochody były trudne do opanowania, a wypadki stawały się coraz częstsze. Wystarczy spojrzeć na dramatyczne wydarzenia z tamtych lat. Kierowcy musieli zmierzyć się tylko z rywalem, ale i z własnym samochodem. Pojawiły się nowe rozwiązania aerodynamiczne, mając pomóc w kontroli tych potężnych maszyn. Jednak nie zawsze przynosiły one oczekiwany efekt. Na przykład efekt przypowierzchniowy. No, ten Lotus i 1500 koni i efekt przypowierzchniowy to był bolid dopiero co. No, po prostu niesamowite czasy. Pomimo ryzyka, era turbo przynosiła niesamowite sukcesy. Nelson Piquet zdobył pierwszy tytuł mistrza świata ze silnikiem turbo w 1983 roku, prowadząc Brabhama z jednostką BMW. Warto dodać, że BMW stworzyło jednostkę o wyjątkowej mocy.
Której konstrukcja opiera się na pochodzących z samochodów drogowych. McLaren również miał swoje triumfy. W latach 84-85, kiedy to Niki Lauda oraz Alain Prost po prostu bili się na noże w swoich McLarenach. No po prostu 84 rok, Senna w Monako i ogólnie to, że Prost przegrał mistrzostwo o zaledwie pół punkta. No niesamowite czasy. Chciałbym naprawdę, żeby były takie walki o mistrzostwo teraz, chociaż było. Chociaż ten sezon też pewnie będzie taki ciekawy. Bolidy napędzane silnikiem Porsche tak, ponieważ takie silniki miał w tamtych czasach McLaren, zdobyły dwa mistrzostwa. Niki Lauda i Alain Prost zapisali się w historii jako legendarni kierowcy ery turbo. Wtedy to narodziły się również ikoniczne rywalizacje, które na zawsze zapisały się w historii Formuły 1. Williams, współpracując z Hondą, zdominował końcówkę dekady. W 1987 roku Nelson Piquet zdobył swój trzeci tytuł mistrzowski, a ich bolid FW11B stał się ikoną tamtych czasów. Zespoły eksperymentowały z paliwem, turbinami i elektroniką, aby zyskiwać przewagę, co można zobaczyć na początku lat 90. Automatyczne zawieszenie Williamsa, no po prostu to było niesamowite. Mam tak samo shorta na ten temat, więc zapraszam was do... No możecie sobie oglądać. Koniec pierwszej ery turbo. W 1989 roku FIA podjęła decyzję o zakazaniu silników turbo. Powód? Koszty, bezpieczeństwo i obawa przed zbyt dużą prędkością, co jest oczywiste, ponieważ no tamte bolidy nie były najbardziej bezpieczne. Technologia osiągnęła tak wysoki poziom, że kontrola nad samochodem stawała się coraz trudniejsza. Ostatnim sezonem pierwszej ery turbo był rok 1988. McLaren MP4/4, no po prostu tamten bolid to było coś niesamowitego. Dodatkowo ze silnikiem Hondy całkowicie zdominował rywalizację, wygrywając 15 z 16 wyścigów. No Ayrton Senna i Alain Prost po prostu wymieniali się zwycięstwami, rywalizując ze sobą, w ogóle wszędzie rywalizowali, zapisując się złotymi zgłoskami w historii sportu. To był sezon absolutnej dominacji. Po 1988 roku FIA i Formuła 1 powróciła do silników wolnosących, a technologia turbo na lata odeszła w zapomnienie. Jednak nie oznaczało to, że inżynierowie całkowicie porzucili tę technologię. Turbo rozwijało się w innych seriach wyścigowych. W tamtych wyścigach, na przykład w Le Mans, po 25 latach przerwy w 2014 roku turbo powróciło do F1. Tym razem w połączeniu z hybrydową technologią. Nowe jednostki V6 Turbo Hybrid łączą moc turbodoładowania z systemem odzyskiwania energii ERS, o którym również opowiadałem w shortcie, macie na kanale. Mercedes od początku zdominował tę erę, zdobywając 8 tytułów mistrza konstruktorów z rzędu. Kluczową postacią był Lewis Hamilton, który dzięki turbohybrydzie zdobył 6 ze swoich 7 tytułów. No, ogólnie to era hybrydowa, no to to jest dosłownie silniki turbo dołączeniem z hybrydą.
No, Mercedes naprawdę bardzo mocno się przygotował i nie wiem, czy to było wiadome, ale wiedzieli chyba trochę wcześniej o tych silnikach. To są pogłoski, a poza tym bardzo was chętnie zapraszam do przeczytania książki Rossa Brawna. To nie jest reklama, ale tam są bardzo ciekawe rzeczy, o których na przykład właśnie Ross Brawn mówił, jako jeden z ojców założycieli Mercedesa. Ale czy to turbo pozostanie kluczowym elementem w Formule 1? Czy może nadejdzie nowa rewolucja, na przykład silniki wodorowe, czy pełna elektryfikacja? Tego nie wiem, zobaczymy. Patrząc na to, co się dzieje teraz na świecie oraz w FIA, możliwe jest bardzo, że dojdzie do nowego przełomu. Oglądajcie do końca, bo chcę wam coś przekazać. Dziękuję wam bardzo za 80 subskrypcji, bo tyle mam i w trakcie nagrywania tego filmiku. Nagrywam te filmy dzięki wam, ponieważ to wy tworzycie razem ten kanał ze mną. Dzięki waszym bardzo miłym komentarzom chce mi się to robić. Wiem, że jestem młody, możecie nazywać mnie, żebym poszedł już ten, ale naprawdę koledzy mówią mi, żebym przestał gadać o Formule 1 do nich, bo ich to nie interesuje, dlatego swoją zajawką poszedłem na YouTube'a i bardzo lubię to robić, bardzo mnie to odpręża, więc dziękuję wam za miłe komentarze, lajki, suby i wszystko. Naprawdę wam bardzo dziękuję. I co? Jeśli chcecie jakiś nowy system, nową technologię, to bardzo wam dziękuję za oglądanie. Jeśli spodobała ci się ta podróż w historię turbo w F1, nie zapomnij zostawić lajka i zasubskrybować kanał, by nie przegapić kolejnych odcinków. Do zobaczenia! No i teraz przeczytałem dosłownie to, co sobie napisałem, a ja naprawdę chciałbym wam bardzo podziękować. Zostawcie suba, napiszcie, jaki system chcielibyście zobaczyć na nowym odcinku. Siema!